Jak opętana szkoła. To już w ogóle nie jest szkoła. Tylko jakieś... Mama zaatakowała Bartka. Subuj. Mamo, zostaw mnie. Ja nie wytrzymam. Co ty żeś...
Masz tutaj zostać, albo zniszczę ciebie i całą twoją rodzinę.
Nie. Nie.
Teraz ciebie też zmienię!
Nie, ja, ja uciekam szybko do szkoły. Ja, ja uciekam do szkoły, więc mi nic nie zrobisz. Gdzie tu się wychodziło? Mama, zrób normalne niebo, proszę, bo ty już jakimś demonem jesteś.
Chcę, żeby było normalne niebo!
Nie. A, a, widzowie, widzowie.
Chodź tutaj, flisę rozstawiłam!
Nie. A, co ja muszę? Ja uciekam. To jest koniec, mamo.
Nie!
Koniec. To, gdzie tu się ucieka? Ja nie umiem jeszcze stąd wyjść. Ja nie.
Gdzie jesteś?
To jest... Uciekam stąd. Nara, mama.
Nie. Nie pozwolę ci na to!
Uciekam do szkoły. Nie mam tego dosyć, mamo. Naprawdę.
Nie słyszę cię, gdzie jesteś?
Uciekłem ci i ci nie powiem, gdzie jestem.
Dobra, czas spojrzeć na kamerę, którą ci zostawiłam.
Nie, nie. Dobra, uciekamy do tej szkoły. Y, co to jest? Co to jest? Czemu to jest bomba? <coughs> Co jest? Co jest, widzowie? Tracę. Ty, gdzie to jest? Co jest jakieś rzeczy? Co tu jest za pokoje? Toaleta chociaż. Widzowie, wszędzie prawie to jest. Uciekam do... Hej, w sali chemii tego nie ma. Dobra, trzeba tu...
Gdzie jesteś?
Ja się tutaj schowam. Eee... Dobra, widzowie. Teraz mama nas nie znajdzie. Ta straszna moc. Dobra, widzowie, ja się tu w rogu schowałem. Dobra, widzowie.
Tutaj jesteś!
Gdzie? Gdzie? Gdzie?
Zniszczę cię. Nie, nie, przez czerwony dym zawsze nie mogę się przejść.
No i bardzo dobrze.
Obiecuję ci, że, że ty będziesz mógł.
Dobra, a uciekam, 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 uciekam.
Wracaj tu!
Co, co ty, mamo, zrobiłaś z tą szkołą? To koniec, naprawdę koniec.
To twój koniec, obiecuję ci to!
A zobacz, jak szybko biegnę, mama.
Tylko...
Nie. Widzowie, ja idę do mamy. Eee, dobra. I w ogóle mama z taką złą noc zrobiła. Ale to już nie jest moja mama. Demonie! Gdzie jesteś?
A gdzie ty?
Ja jestem tutaj.
Chyba wiem gdzie. O, już wiem gdzie.
Jestem przy, przy W F-ie. Jestem też przy sali chemii. Dobra, mamusiu, gdzie jest? Gdzie ty jesteś?
O, idzie tu.
Tutaj. E, widzowie, ja, ja miałem taki plan, że dam mamie przytulasa. O.
Nie!
Co jest?
Zostaw mojego sinusia!
E, co jest? Co? Mama!
Sinuś!
Wow, mamo, nawet się dzień pojawił. Wracamy do domu po tym wszystkim.
Tak!
Wracamy.
Dobra.
Mamo, dotarłem do domu, a ty gdzie jesteś?
Jestem! Już idę!
Jesteś, mamo.
Ała! Trochę zabolało.
E, ale co ty...
Ej, kto odpalił?
A co ty zrobiłaś z moją szkołą?
A co ja zrobiłam?
A to chyba nie ty, to jakiś demon.
Tak, tak, jak, jak wyszłam robić pranie, no to, no to pokażcie, pokażcie, gdzie wyszłam zrobić pranie.
Tak. Ej, co to, mamo? To jest koszyk i jakieś czarne gluty.
Tak, one mnie przyjęły.
A czemu one rosną?
Nie wiem.
Ej, mamo, wyprowadzamy się stąd.
Tak, musimy się wyprowadzić.
Tak. Dobra, mamo.
Okej, synuś.
To jest nasz nowy domek. Tu, tu już nic nie powinno być złego.
Super. No.
Dobra.
Pa, pa.
Tak, mama z serii się z wami żegna. To ostatni odcinek z tej serii. Żegnam się z mamą.